Pani Doroto, za chwileczkę zaprezentuję Pani sposób realizacji wybranego przez siebie zadania określonego w paragrafie osiem ustęp trzy, którego opis i analiza nie była dołączona do wniosku. Czyli to, co już Pani opisała we wniosku, nie może Pani tego nam omówić.
Rozumiem.
Pani Doroto, jak Pani zaprezentuje sposób realizacji, komisja porozmawia z Panią, być może będą pytania tutaj uszczegółowione do Pani prezentowania realizacji wybranego przez siebie zadania. Oczywiście też będzie problem do rozwiązania, będzie też pytanie o przyszłość, jakie plany ma Pani na dalszy rozwój. Jeżeli już tutaj pytania komisja wyczerpie, poprosimy Panią, żeby sobie troszeczkę Pani odpoczęła na korytarzu. Komisja musi procedować, tutaj też wypełnić dokumenty, w związku z czym wtedy Panią poprosimy na ogłoszenie wyniku. Pani Doroto, bardzo proszę poinformować nas, co Pani nam zaprezentuje.
Zaprezentuję swoją autorską publikację Sposoby na nudę. Tutaj mam ze sobą dwie części. Jest to publikacja wydana przez Wydawnictwo Edukacyjne Bliżej Przedszkola.
Czyli Pani jest autorką, tak wejdę w słowo.
Są to, tak, są to cztery książeczki nawiązujące bezpośrednio do czterech pór roku.
Mhm.
Aktualnie wydane są już trzy części. W trakcie realizacji jeszcze jest część czwarta wiosenna. Każda z tych publikacji zawiera ponad sto propozycji zabaw, wśród których znajdują się masażyki, wyliczanki, zabawy ruchowe, zabawy w parach oraz wiele innych propozycji. I do każdej z książeczek dołączona jest również płyta z piosenkami, które są opracowane w formie opowieści ruchowych, ale również do śpiewania, więc są piosenki w wersji wokalnej i instrumentalnej. Głównym takim celem mojej publikacji było stworzenie dla nauczycieli wychowania przedszkolnego narzędzia, które będzie stanowiło alternatywę do kart pracy i siedzenia dzieci przy stoliczkach. W trakcie takich zabaw dzieci są aktywne, szybciej się uczą, chętniej biorą udział w takich zabawach i rozwijają swoje umiejętności we wszystkich obszarach, przygotowują się do umiejętności czytania i pisania, rozwijają swoje zdolności matematyczne, uczą, uczą się rysować w swoim tempie, a nie według narzuconych schematów takich samych dla całej grupy, bo dziecko na miarę swoich możliwości rozwija swoje umiejętności po kolei, jak chociażby podczas wierszyków do rysowania i etapowo doskonali swoje umiejętności.